Najbardziej orzeźwiający i najprostszy pod słońcem sorbet owocowy. Ananas w puszce, ja użyłam w kawałkach, aczkolwiek polecam taki bardziej w plastrach, ponieważ jest smaczniejszy po prostu. Blendujemy w blenderze albo w malakserze na najbardziej gładką masę, na jaką jesteśmy w stanie. Przekładamy do pojemnika, zamykamy. Ja tu mam jeszcze brzoskwinie w puszce. Mi się cała puszka nie zmieściła do mojego malutkiego blendera, ale jak Wam się zmieści, to polecam całą puszkę, wszystkie owoce i cały sok przełożyć do blendera, do malaksera i zblendować na gładziutkie pire. Przekładamy do pojemnika, zamykamy. Ja mroziłam przez całą noc, a przed podaniem na jakieś 20-30 minut przed podaniem włożyłam do lodówki, żeby dało się nakładać ładne kulki. I gotowe. Przepyszny, niesamowicie orzeźwiający sorbet z wyczuwalnymi takimi kawałeczkami zmrożonego soku owocowego. Idealny na zbliżające się upały.